Ciąża powstaje przez zbliżenie się kobiety z mężczyzną, którzy wydzielają plemniki. Plemniczki to znaczy nasiona. Później bym chciał ci powiedzieć, co to jest, yy, co to jest, yy, nie kręć się, Beatka. Co to jest spółkowanie, co to jest, yy, no wiesz, no, zbliżenie to jest yy, dwóch plemników, które w połączeniu powodują ciążę. Jest to reakcja dwóch plemników, po których powstaje jajeczkowanie, a następnie przeraża się w kształt dziecka.
Słyszysz coś?
No.
Ale kopie, prawda? No przecież nie jest taki jak ty.
No przecież nie może być taki jak ja.
Się nie zmieści. O Boże, jak kopie.
Ale przecież może mieć dziesięć nóg, że tak kopie.
Nie może. Ojej.
Wykonałyście szereg rysunków, urządziłyście wystawę, na którą żeście mnie zaprosiły jako seksuologa. No, widzimy tutaj całą masę bardzo pięknych prac, które nam obrazują to, co się dzieje z człowiekiem w pewnej konkretnej sytuacji życiowej. Widzicie, tak się dziwnie składa w życiu, że informacje, jakie do was docierają, są czasami informacjami troszkę dziwnymi.
Jak miałem sześć lat, bawiąc się przy kiosku, oczytałem nazwę, y, gdzie pisało ruch. I zaraz mi się skojarzyło z ruchaniem, co podsłuchał brat i wygadał rodzicom. Rodzice wieczorem mnie wzięli do łóżka, gdzie tłumaczyli, skąd się dziecko bierze na, świe- na świecie. Więc tatuś mówił, że daje mamusi ziarenko, które mamusia wychowuje w słoiczku na wacie i to ziarenko po pewnym czasie się rozrasta, rozrasta i pęka i tak wszystkie dzieci się wzięły na świecie.
Ja wszystko pamiętam. W brzuszku było ciasno i ciemno. I nie, ja już chciałem wyjść na świat. Tylko że nie mogłem, bo jakbym to mamie powiedział. I było ciasno. I było ciągle ciasno i było nie, niedobrze, bo było ciemno. No i wcale nie było niedobrze. A mówić to było bardzo mi ciężko, bo nie mogłem mamie powiedzieć, żeby szybciej zrobili mi tą operację, tej mamie operację. Bo ja namówi, na mówienie to mówiłem tylko be, be, bobu, bobu. Tak mówiłem. A na świecie to jest o wiele lepiej, bo można w piłkę grać i na rowerze pojeździć, a w brzuchu to nawet z jednego kroka z piłką, a i z rowerem.
Marek, co tu narysowałeś? Narysowałem, jak kobiecie z tyłka wychodzi dziecko.
Tu na tym rysunku widać, jak dziecko wychodzi gardłem. Jak mama chce mieć dziecko, to idzie do lekarza. Lekarz daje takie specjalne tabletki, żeby dziecko wyszło gardłem. Jak dziecko wychodzi Potem mama wszystkie te tabletki łyka. Jak mamie się skończą te tabletki wszystkie, to mama idzie do lekarza znów. I lekarz bierze, ma taką karteczkę, podpisuje i wysyła mamę do szpitala. W szpitalu mama idzie do szpitala, w szpitalu stemplują i podpisują. Potem po paru tygodniach, wiesz Małgosiu, robią operację na mamie, na gardło. To mamę w ładnym takim łóżku operacyjnym i takie nożyce wkładają tu, wiesz Małgosiu, i dopiero to dziecko taki, ma taki uchwyt i się łapie tymi rękami, rączkami swoimi i tak się wyciąga powoli tym gardłem, o, jak tu widzisz.
Na tych rysunkach przedstawiłem ciążę i poród, ale w wieku sześciu lat nie mogłem, zastanawiałem się, jak przebiega poród. I raz oglądając film Karino, gdzie było przedstawione poród, gdzie był przedstawiony poród klaczy poprzez cięcie cesarskie, zaraz po tym zapytałem się mamusi, gdzie ma bliznę po urodzeniu mnie. Ale mamusia mi odmówiła, odmówiła mi pokazania, gdyż powiedziała, że już się zrosły. No to zdane na siebie, na kolegę, oglądając raz zdjęcia pornograficzne, doszliśmy do wniosku, że rodzenie poprzez carskie cięcie należy do kobiet porządnych, a rodzenie przez pochwę do prostytutek.
Te rysunki są Beaty i zatytułowała je Tata zapładnia mamę. I to się, znaczy, zaczyna tak, że chłopiec poznaje dziewczynę i kochają się i później żenią się ze sobą, powstaje rodzina i później chłopiec od małego ma takie coś, który w pewien y, sposób przynosi się do kobiety i to nasionko, z tego nasionka powstaje właśnie dziecko.
Na rysunku Ewy widać tapczan i mama leży rozebrana i tata na mamie. A przed tym, zanim się położy tata na mamę, musi tata włożyć pitoka do pipki. Wtedy powstaje zapłodnienie. A jak mama będzie ciągle chodziła pijana, a tata będzie trzeźwy, to wtedy będą mieli dziecko, ale jak wyjmą lekarze to dziecko z brzucha, to ono będzie nieżywe. A jak na przykład mama będzie ciągle trzeźwa chodziła, nie będzie piła wódki, a tata będzie pił, to będą mieli dziecko i to, jak wyjmą lekarze z brzucha, to to dziecko będzie zdrowe.
To są hormony męskie, a to są hormony damskie. Małżeństwo, jeżeli pragnie mieć dzieci, <clears throat> mężczyzna za, zapładnia hormony y, kobiece, y, do, dotykając y, swoimi hormonami do hormonów kobiecych. Wtedy przechodzi taka strzałka.
Słuchaj, co to jest?
To jest w układzie hormonów męskich. Wtedy ona się wysuwa i przechodzi do kobiety, przykuwa pęcherzyk i on się nieco rozlewa i wtedy powstaje dziecko.
Jak chcesz mieć, jak chce twoja mama mieć dziecko, to musi się twoja mama ruchać. Od razu nie będzie dziecko, to jakieś parę razy ma, ma, twoja mama musi porobić. Potem twoja mama się kładzie z tatą, tata kładzie małego do dziurki, potem mama otwiera buzię, tata wkłada języka i coś gramoli. Potem mama idzie do lekarza, mamie robią operację, i potem mama sama bez dziecka idzie do domu i dziecko zostaje na operacji.
To, co zobaczyliśmy, zmusza nas do wielu refleksji. Wyłania się pytanie, czy wobec zagadnień zobrazowanych w twórczości dzieci możemy przejść obojętnie. Głównym czynnikiem uświadamiającym nasze dzieci jest środowisko rówieśnicze. Środowisko rówieśnicze, które czyni to w sposób nieprawidłowy, fałszywy i na pewno w większości przypadków zwulgaryzowany. Wyłania się pytanie następne. Kto ma to robić? Odpowiedź wydaje się jest też jednoznaczna. Każdy dojrzały człowiek, do którego zgłosi się dziecko z zapytaniem. Pytanie kiedy? Wtedy, kiedy dziecko pyta. Pragnę tutaj zwrócić uwagę na pewien szczegół, mianowicie brak pytań nie świadczy o braku zainteresowań dziecka. Raczej świadczy o braku zaufania dziecka do osoby, do której z zapytaniem zwrócić się powinno.
My jesteśmy krasnoludki, hopsa, hopsa, pod grzybami nasze budki, hopsa. Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.